Ewa Mitulska-Wójcik na temat nauki języków obcych online na żywo z lektorem. 6:40.
Pilota nie, to jest ustawione na 20 sekund.
Nie, nie mam.
Jest ustawione? Tak. Wow. No to...
Okej, witam Państwa bardzo serdecznie. W czasach, kiedy żyjemy coraz szybciej, kiedy nie mamy czasu na rozwój siebie często, w czasach, kiedy żyjemy tak, że chcielibyśmy się rozwijać, ale nie bardzo mamy czas na dojazd do szkół językowych, chciałabym zaprezentować nasze rozwiązanie, które mogą używać także różne inne szkoły językowe. Cechy charakterystyczne przede wszystkim bez wychodzenia z domu, czyli w dogodnym miejscu i czasie, bez zbędnego tracenia czasu na dojazdy do szkół językowych, przede wszystkim w grupie jednoosobowej póki co, multimedialnie i z wykorzystaniem materiałów autentycznych, do których jest dostęp w internecie, elastycznie pod względem godzinowym i miejsca oraz, co ważne, stały kontakt z lektorem. Dla ludzi, dla kogo? Dla ludzi żyjących w ciągłym biegu, dla mieszkańców małych miejscowości, gdzie często jest trudno o dobry kurs językowy, dla ludzi często podróżujących, dla indywidualistów, dla entuzjastów e-learningu i nowych technologii oraz dla osób mieszkających za granicą, gdzie kursy językowe są dużo droższe. Czym to się wyróżnia od innych rozwiązań na rynku językowym? Przede wszystkim zajęcia są na żywo z lektorem lub native speakerem, więc uczeń nie jest pozostawiony sam sobie. Kurs jest rozwiązaniem elastycznym pod względem, tak jak mówiłam, i miejsca, i czasu. Jest dostosowany w 100% do wymagań klienta, dlatego że jest to kurs jednoosobowy przede wszystkim. I mamy indywidualny tok pracy z uczniem. Poza tym mamy dostęp do bogatej bazy materiałów autentycznych w czasie zajęć, bo jesteśmy połączeni do internetu w tym momencie. Zajęcia są z natychmiastowym feedbackiem ze strony lektora, więc rozwój umiejętności porozumiewania się jest na żywo z lektorem. Mamy systematyczność pracy, czyli jest to rozwiązanie dla leniwych, nie tak jak inne niektóre rozwiązania kursów online. I teraz jak my to rozwiązujemy? U siebie na stronie internetowej mamy po prostu kursy online, które się wybiera, zapisuje się, wypełniając formularz. Płatności też się odbywają w formie online. W formularzu wypełniamy, jakie rzeczy nas interesują najbardziej w kursie, na czym nam najbardziej zależy. No i płatności też są w formie online. Jak to wygląda ze strony technicznej? Więc jest to aplikacja Windowsowa, która korzysta ze Skype'a w celu przesyłania danych i dźwięku. Natomiast jest to połączone z tablicą interaktywną, która umożliwia jednoczesną pracę nauczyciela i ucznia. Ze względu na rozliczanie i przyznawanie godzin nauczycielowi i uczniowi współpracuje to z web serwisem.
Tak to wygląda, jeśli się rozpoczyna lekcję, więc ze strony nauczyciela nauczyciel wybiera sobie rodzaj lekcji, ile minutowa, wybiera sobie ucznia, z którym się łączy i po połączeniu mamy widok tablicy następujący, czyli mamy na górze ile minut trwa lekcja, cały pasek narzędzi i lewą stronę, którą za chwilę omówię. Od strony ucznia, uczeń po pobraniu aplikacji czeka na połączenie nauczyciela. Te godziny są przyznane wtedy i uczniowi, i nauczycielowi. Odbiera, bo jest to połączone ze Skype'em. Po odebraniu oczywiście też ma tablicę, natomiast po prawej stronie, jak widać, nie ma paska narzędzi. I po lewej też nie. Aplikacja ze strony nauczyciela, jeśli chodzi o panel narzędziowy, po prawo mają Państwo pasek, który przede wszystkim jest używany w czasie zajęć, czyli wstawianie obrazów, wstawianie plików, pisanie, zmienianie koloru tablicy, zaznaczanie obszarów, pisanie, zaznaczanie jakichś strzałek i tak dalej. Po lewo od góry zapisywanie notatek z lekcji, czat, czyli tutaj mamy też, możemy wysłać jakiś, żeby przeniosło nas na stronę internetową i co najważniejsze tutaj przyznawanie praw ucznia, gdzie nauczyciel przyznaje prawa ucznia i uczeń może dopiero coś zrobić na tablicy. Ze strony ucznia tryb bierny wygląda tak, że nie ma po prawo paska. Uczeń nie może nic zrobić, nie może przesuwać, nie może pisać, może tylko oglądać to, co się dzieje na tablicy. Oczywiście się słyszą w międzyczasie i widzą. Natomiast tryb aktywny, interaktywny ma już ten pasek, może coś robić, może wstawiać, może zaznaczać, może pisać, może wysyłać pliki. Zastosowanie praktyczne na przykład do rozwiązywania testu. Można nie pisać tego w międzyczasie w czasie zajęć, tylko po prostu wstawić gotowy plik. My tutaj mamy akurat test poziomujący. Na bieżąco uczeń zaznacza, a nauczyciel sprawdza. Oczywiście w międzyczasie rozmawiają, omawiają te odpowiedzi, które błędne, które były poprawne i dlaczego. W czasie konwersacji na przykład użycie takie, wstawiamy obrazek, na który temat rozmawiamy, to jest akurat o religii, tak? Zaznaczamy, o czym chcemy teraz porozmawiać, jaki element nas interesuje i na przykład piszemy też pytania, czy tutaj mamy pytania na dole po prawo, które chcemy zadać, które można też dodatkowo napisać, jeśli chodzi o pisownię. Ze strony admina. Admin tworzy nowe konta i administruje nimi oczywiście, widzi w logach wszystkie błędy, które ewentualnie gdzieś tam mu wyskakują, bo na przykład ktoś ma słabe łącze. Dodając konto, oczywiście dodaję przez login Skype'a, bo to współpracuje ze Skype'em i przyznaje prawa albo ucznia, albo nauczyciela. I do tego potem widzimy, ile jest wykupionych lekcji, jakie były przebyte lekcje, kiedy, w jakiej ilości, o której godzinie, więc jest na bieżąco kontrola tego, co się dzieje w systemie.
Możemy także tworzyć nowe typy lekcji, czyli minutowe, na przykład różne, na przykład testowe, 5-minutowe, godzinne, 45-minutowe potem lekcje, jakie sobie życzymy. Z racji tego, że to jest aplikacja nowa, najbliższe perspektywy rozwoju to są takie. Możliwość wstawiania na tablicę prezentacji wielostronicowych dokumentów oraz filmów wideo, bo do tej pory odtwarzają się one w nowym oknie. Druga rzecz, możliwość przeprowadzania zajęć kilkuosobowych i udostępniania aplikacji na inne systemy typu Linux albo Mac. Co może zyskać uczeń? Przede wszystkim indywidualne podejście do nauczania, oszczędność czasu bez zbędnych dojazdów, wygodę, efektywne rozwiązanie problemów językowych, możliwość ponownego, wielokrotnego odtwarzania lekcji poprzez nagrywanie tych lekcji, notatki zapisane po lekcji bez zbędnego rozpraszania się na zajęciach, w lewym górnym rogu był do tego przycisk. Szkoła. Szkoła językowa przede wszystkim pozyskanie klientów spoza regionu, możliwość monitorowania lekcji przez metodyka w dowolnym momencie, oszczędność czasu dla nauczyciela, wygodę przeprowadzanych zajęć, system indywidualnych konsultacji z uczniami i nowoczesny wymiar edukacji. System konsultacji, czyli nie tylko na lekcjach. Ten system może być używany także do innych dziedzin, nie tylko do nauczania języków obcych, ponieważ jest to na żywo, można konsultować wszystko. Dziękuję za uwagę.